Siemka, witam Was w kolejnym odcinku. Ponieważ Sylwester tuż, tuż, postanowiłem trochę usprawnić swój sprzęt grający. Do mojego zestawu dokupiłem kontroler Numark Party Mix, który gorąco polecam wszystkim początkującym DJ-om. Do całego zestawu będę potrzebował tylko jakiegoś komputerka, najlepiej z Core 2 Duo. Klawiaturę, monitor i myszkę już posiadam. Zatem biorę swoją snajperkę i udaję się na aukcyjne polowanie. A oto moja zdobycz, czyli komputer firmy Stone. Wylicytowany jednym strzałem za 56 zł. Obejrzyjmy sobie zatem obudowę. Mamy tutaj standardowo napęd DVD. Dosyć duży podświetlany włącznik. Wejścia audio. Porty USB. No i malutki przycisk resetu. Dosyć ładne wykończenie wentylacji przedniej. No i logo producenta. Z boku mamy dodatkowy otwór wentylacyjny. Z tej strony na obudowie jedynie mamy takie brzydkie wgniecenie. Komputer posiada kartę graficzną z wyjściami DVI, VGA oraz wideo. Zajrzyjmy sobie do środeczka. Jak widzę, czysto, ładnie, nie ma kurzu. Znajdująca się tutaj karta graficzna to Gigabyte 256 MB. Pojemność dysku twardego to 160 GB. W slotach pamięci RAM umieszczone są dwie kości Kingstona o pojemności 1 GB DDR2. Natomiast pod radiatorem znajduje się Core 2 Duo o taktowaniu 3,16 GHz. Całość zasilana jest zasilaczem 360 W.
Przed zamontowaniem osprzętu komputera zamontuję kabel umożliwiający nagrywanie prosto z miksera. Jedyne, czego mi brakuje jeszcze do pełni szczęścia, to tylko wzmacniacz. Komputerek już gotowy do montażu, czyli montujemy kabel zasilający, myszkę, monitor na VGA, klawiaturę, przewód audio od miksera do wyjścia line in, no i na koniec kontroler Party Mix. Teraz elektryka, czyli komputer, mikser, player i następny player. Ostatnie gniazdko to wejście na monitor. Oczywiście domyślnie będzie tutaj zastosowana listwa przeciwprzepięciowa. Teraz już chyba mogę odpalać sprzęcika. Tymczasowo testowo znajduje się na dysku Linux Mint, jednakże przeinstalujemy go na siódemkę. Mam tutaj oryginalny angielski egzemplarz, zakupiony przeze mnie podczas pobytu w UK. Myślę, że pod ten sprzęt będzie idealny. Przy okazji przetestuję napęd DVD. Jak widać, robi psikusy. Ciekawe, czy uda się załadować płytę. Spróbujmy, otworzę. O, proszę bardzo, pełna automatyka, sam się zamyka i oddaje płytę. Dobra, następne podejście. No, tym razem wystartował. Wszystko idzie zgodnie z planem, czyli nasz Windowsik już się instaluje. Żeby nie zamulać procesem instalowania, przewinę trochę filmik.
Andromeda.
Ponieważ Windows 7 nie posiada już wsparcia przez internet, pozostaje mi tylko żmudna aktywacja telefoniczna, czyli wpisywanie kolejno numerków. No i już w pełni możemy korzystać z systemu. Zmienię jeszcze tą bardzo piękną tapetę. Zainstalowałem już program do nagrywania dźwięku, jest podłączony do miksera, także możemy zobaczyć sobie tutaj, jak to działa. Z góry informuję, że ten kawałek filmiku może być wyciszony ze względu na prawa autorskie, ale może YouTube się zlituje i będzie to z dźwiękiem. Płyty załadowane, także możemy zaczynać. W prawym górnym rogu będzie znajdował się odpalony program do nagrywania. Jak widać i mam nadzieję słychać, wszystko działa tak jak trzeba. Zobaczmy zatem, jak działa kontroler. Do jego prawidłowego działania będę potrzebował programu Serato DJ Lite, który darmowo można pobrać z internetu. Niestety, jak widać, rozdzielczość małego monitorka nie pozwala go uruchomić.
Zobaczmy, czy problem będzie występował po podłączeniu Acera z rozdzielczością 1600 na 900. Tym razem odpalił bezproblemowo. Załadujmy więc jakieś randomowe utwory i zobaczmy, jak to działa. Do całości zestawu oczywiście obowiązkowo muszę dokupić wzmacniacz oraz jakieś dobre głośniki. To już ostatni odcinek w tym wspaniałym roku, dlatego życzę wszystkim oglądającym wszystkiego dobrego w tym nowym. Zapraszam na kolejne odcinki, na pewno będzie ciekawie. Tymczasem trzymajcie się, cześć!